Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Agatka, jak chcesz dotknąć różek, to ten, bo ten jest Tomka. Nie, ten jest Tomka.
Boimy się, gdzie to wsadzacie.
O, listy są startowe.
No weź jeszcze raz.
Dzień dobry, drodzy Państwo. Chciałbym Wam przedstawić nowy strój. Już dzisiaj tu poleciało oszczerstwa, że wyglądam, jakbym się zesrał i obtarł dupą o płot.
A to wcale nie są grzadki.
A to nie jest prawda. To nie jest prawda. To jest zahomologowane przez FIA i dopuszczone. Ma przedłużoną homologację. Jedyne, na co nie jest odporne, to na pokebole. A tak potrafię na wszystko.
A na Tomka jest?
Na Tomka? No tak, bo oparte o płotę. <laughs> A Tomek ma takie same, żeby było odporne na mnie. To jest zbulwersowana.
Znowu będziesz gwiazdą YouTube'a.
Małe krzykate, kolejne zawody z rzędu, znowu trzeszczy od samego rana, znowu dupę czuję.
Ej, cicho. Dobra.
O Jezu, jak gorąco.
Gorąco.
O Jezu, jak gorąco miał.
Aż mi rożki opadły trochę chyba.
A wszystkie?
Jeden w szczególności ci
Co inne tam mocno macie.
Nie!
Zapocone.
Oj, Damianek zaraz będzie odkuszał. Oj, my stoimy tu Jak trans jest, to my w prawo i tak.
Majtać.
Zaraz tutaj.
Tak pod PKO-lem.
Ty sobie wszystko na jeden kolor zaznaczasz?
Nie.
Bo patrz, mnie na przykład uczyli tak, że jak na przykład masz proste, no to kolor zielony jest łatwy. Na przykład mam jakiś zakręt, to mam pomarańczowy, żebym uważała, że sobie, a jak jest coś naprawdę trudnego, czy coś, no to ja akurat mam różowy. Żeby tak sobie, że jak patrzysz na road, widzisz, że masz zielony, to możesz iść. Jak masz na przykład pomarańczowe, to wiesz, że gdzieś masz zakręt albo jakieś mniejsze niebezpieczeństwo.
Możesz prosto, możesz się zaznaczyć.
Ale ja tam na przykład zaznaczę.
Wziąłem tam zagadkę.
Agata sama remontuje?
Nie, Rafał mnie uczy, jak mam spuścić wodę, jak się utopię drugi raz.
Ale to utopiłaś się?
No kurde, ja tam stałam potąd w wodzie, no ja dupę miałam mokrą, bo się tłumik miałam cały zalany, a w airboxie rybek brakowało.
No ja wiem, że potem. A ja przejechałem na dół.
No, kanapowcem to też bym przejechała.
Ale...
Jarek mówi, że kurwa w ostatnim momencie
Włączył 4. Ja na dwóch.
wrzucił 4 na dwóch.
Stałem tylko, bo widzę, że się głęboko robi, trochę pobujałem i poszedł.
To?
Ale powolutku, powolutku.
Tomek też tak ledwo, ledwo szedł.
No ja na
A teraz już zapnę zapcapu 4.
Ale Agata tam stała, wiesz, to mówi, że tam gdzie zagrodzone to jest.
No przejechał tam motocyklista, on ledwo se koła zamoczył, bo... Wiesz, no...
Ale z prawej strony czy z lewej?
Z prawej, no tam gdzie były taśmy.
Z prawej. No, no, no.
Ja pytam się, ej, no to nie mogliście mi powiedzieć, żebym tamtędy przyjechała. A on dostał mi karę za to.
A
I teraz gadam tu z tym i mówię, kurde, no wy nas puściliście po metr w wodzie. Te UTV-y to samo.
Comes higher and you sit there yourself looking mighty fine.
Break comes higher and you sit there yourself looking mighty fine.
Daj mi spokój, ja chcę już się rozebrać z tych mokrych ciuchów i przebrać w krótkie spodenki.
Czemu? A co ci się podobało w tym rajdzie?
Przejazd przez wodę. Tak! Uwielbiam po prostu. Nic mi się nie podobało.
Czemu?
Gorąco, mokro, ciężko i tak dalej.
Ale co zapierdala, nie?
To jest to co, jak już dorobisz się fortuny na tych Dakarach, to kupimy sobie albo UTV X3, UTV, albo sobie rajdówę. I ja będę kierowcą, ty pilotem?
Wszystko na świecie sobie kupimy.
Ty, no będziemy jeździć jak ten, jak mamy Rangera.
Dobrze.
Się właśnie
Dobrze, kochanie.
Ale ich tu pomordują. Tak masz być? Jeszcze włosy muszę czekać.
Zrób to w slow motion.
Dobra już. Koniec wydarzynia się. No dobra, weź.